Ponad 1000 kobiet zrobiło mój quiz, który typ mężczyzn przyciągasz i wiesz co? Ani jedna nie wyszła w pełni bezpieczna. Każda z nas niesie w sobie jakieś lustro przeszłości. Ponad 20% przyciąga narcyzów, bo gdzieś w sercu wciąż czeka na aprobatę. Ponad 18% goni uciekających, bo zna ten taniec. Blisko, daleko. Ponad 17% ratuje wieczne dzieci, bo nauczyła się, że miłość to opieka. Ponad 16% wybiera chłodnych, logicznych, bo w domu logika była bezpieczniejsza niż emocje. Ponad 13% żyje z kontrolującymi, bo myli troskę z ograniczeniem wolności, a ponad 8% stawia na idealnych na papierze, ale pusto z nimi w środku. Ponad 5% wiąże się z zamrożonymi, bo w dzieciństwie uczucia były ciche. Dlaczego nawet z dobrego domu? Bo wzorce nie biorą się tylko z traum. Czasem są skutkiem subtelnych braków, jak rozmowy, dotyku, zauważenia. Nawet w ciepłym domu można nauczyć się gonić, ratować, kontrolować albo zamrażać serce. Co mówi psychologia? Bowlby mówi, że styl przywiązania kształtuje się w pierwszych latach życia. Jung dodaje, że to, co wyparte, wraca w partnerach jak lustro. Adler przypomina, że styl życia powstaje w dzieciństwie i niesiemy go do dorosłości. Co mówi duchowość? Hawkins mówi, że miłość zaczyna się od podniesienia własnych wibracji. Buddyzm, że źródłem cierpienia jest przywiązanie, a kabała, że partner jest zwierciadłem twojej duszy i pokazuje, gdzie wciąż nie ma światła. Jeśli już wiesz, jaki masz wzorzec, to nie jest wyrok. To pierwszy krok, żeby wrócić do siebie i przestać powtarzać ten scenariusz. Mini rytuał to ja wybieram, moje serce jest bezpieczne. Zrób quiz, link w bio, zobacz swoje lustro, a w darmowym e-booku masz rytuały, które pomogą Ci je uzdrowić. Obserwuj, bo w kolejnych filmach rozpracujemy każdy wzorzec krok po kroku.